Jak korzystać z ChatGPT do ulepszenia naszej taktyki w Football Managerze? Zapraszam. Na stronie F M Scout ukazał się poradnik, jak skutecznie korzystać z ChatGPT, by ulepszyć na przykład naszą taktykę w Football Managerze lub dogłębniej zbadać wszelkie pojęcia i zagadnienia dotyczące Football Managera. Poradnik głównie opiera się na tym, jak umiejętnie zadawać pytania czatowi, by ten jak najlepiej na nie odpowiadał. Znajdziemy tam między innymi przykładowe pytania z miejscami, w które możemy modyfikować treść pytania, tak by pasowała do nas. Oprócz tego znajdziemy tam przykładowe konwersacje Cleona z czatem. Musimy jednak pamiętać, że odpowiedzi czatu G P T są tak dobre, jak dobrze jest zadane pytanie. Stąd musimy dobierać pytania w taki sposób, by czat potrafił jak najlepiej nam na nie odpowiedzieć. Musimy też pamiętać, że czat ma wiedzę do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wszystko, co się stało po tym czasie, czyli wszelkie modyfikacje w grze, y, nowe role, które się pojawiły w Football Managerze, no ChatGPT ich nie zna. Musimy też pamiętać, że ChatGPT nie stworzy dla nas taktyki, ale może nam zasugerować zmiany, które powinniśmy w niej zrobić. Również będziemy musieli je zaimplementować samemu poprzez sugestie, które od niego otrzymamy. ChatGPT odpowiada na pytania w języku, w którym zostały one zadane. Stąd nie musimy płynnie znać języka angielskiego, żeby otrzymać od niego odpowiedź. Sam zadałem kilka pytań, e, czatowi, żeby sprawdzić, jakie uzyskamy odpowiedzi. Na przykład zadałem mu pytanie, jedno z tych, które się pojawiły między innymi w tym artykule na F M Scout, jak możemy być bardziej ofensywni w naszym cztery cztery dwa. Tu oczywiście ChatGPT, e, wydał nam od razu pięć różnych, e, propozycji, które możemy wdrożyć. Oprócz tego poprosiłem go, żeby rozwinął pojęcie box to box i dostajemy odpowiedź, e, czym się charakteryzuje taki piłkarz, e, o tej, o tej charakterystyce. Na przykład dostaliśmy przykład najlepszego według czatu G P T, e, pomocnika. No oprócz tego zadałem mu kluczowe pytanie, czy możesz dać mi przykład taktyki do F M A dwa tysiące dwudziestego trzeciego? No i dostaliśmy odpowiedź o formacji cztery dwa trzy jeden z instrukcjami dla drużyny, instrukcjami indywidualnymi dla piłkarzy. E, No i ostatnie pytanie, jak mogę być lepszy w Football Managera? No i tutaj też otrzymaliśmy aż osiem odpowiedzi, e, które mogą pomóc lub niekoniecznie mogą pomóc. Oczywiście każdy z Was może sobie zatrzymać ten film i przeczytać to dokładnie. W tym momencie poprosiłem go, żeby podał jeszcze trzy przykłady i jak widzimy, rozwija swoją wypowiedź o kolejne, e, przykłady, na przykład analiza meczów, Bądź w kontakcie z zawodnikami. Uważaj na budżet, trans-, <laughs> budżet, który posiadasz w klubie oczywiście. Tutaj mamy całe rozwinięcie tego. Więc jak widzimy, widzimy, ChatGPT, owszem, te przykłady są dość pewnie banalne, aczkolwiek jeśli go dalej podrążymy, myślę, że uzyskalibyśmy kolejne wskazówki. W tym miejscu warto zaznaczyć, że ChatGPT nie rozwiąże naszych problemów, ale może na przykład nas poduczyć w samej taktyce lub rozwinąć pojęcia, które nie do końca są dobrze wyjaśnione przez samą grę. Ja tymczasem zachęcam do lektury na F M Scout oraz do wypróbowania ChatGPT. Na stronie F M Scout znajdziemy ten artykuł, y, odnoszący się do ChatGPT, między innymi przykładowe konwersacje, y, z naszym asystentem, menadżerem, którego możemy zrobić sobie z właśnie tego czatu. Y, tutaj przykłady właśnie między innymi to, co ja spróbowałem u siebie, czyli cztery cztery dwa, y, ale też, y, jest rozwinięcie tego pojęcia. Na końcu znajdziemy, y, tego artykułu wszelkie przydatne, y, konwersacje z miejscami, gdzie możemy zmienić na przykład, y, formację, jaką chcemy zastosować, y, i tak dalej. No i oczywiście musimy pamiętać o tym, co tutaj wspomniałem już, czyli że ChatGPT wszystko ponad, y, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, no po prostu on o tym nic nie wie, no bo jest zbyt przestarzały. Jeśli sam materiał przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!